Wow, jak ja kocham wrotki! Jejku, nie myślałam nigdy, że aż tak mi się spodobają, ale no cóż, teraz to już chyba wszyscy widzą. Ja po prostu nie mogę przestać na nich jeździć. Są takie fantastyczne, dają mi tyle radości i nawet wdzięku, jak tak sobie jeżdżę i sunę sobie naprzód po torze. To jest niesamowite uczucie. Sami musicie kiedyś spróbować i co najważniejsze, wymyśliłam właśnie genialny, genialny plan. Pójdę i zapytam księżniczkę, czy może nie chciałaby pojeździć trochę ze mną. Zorganizujemy sobie takie mini spotkanie dla przyjaciół wrotek. Jej, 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 jak super! Uhuhu, uhuhu, wow, wow! Jestem najlepsza i nawet nie wychodzę z wprawy, jak fantastycznie! Uhuhuhuhu. Mogę tak jeździć bez końca i ciągle, i obrót znowu, jej, jej! To ciekawe, czy księżniczka przyjdzie pojeździć ze mną. Mam nadzieję, że wpadnie. Liczę na nią. O, Barbie mnie zaprosiła na wrotki. Jak super! Cały czas siedziałam w wieży, a teraz to mogę wreszcie sobie poszaleć na wrotkach. Jej, już nie mogę się doczekać. Przyjdę zaraz do niej i trochę z nią pojeżdżę. Może znowu, wow, może znowu uda nam się pobić nasz rekord i ponownie wygramy wyścig. Tylko mam się ścigać z samą Barbie? No dobra, w sumie trudno, pościgam się nawet z nią. I tak uwielbiam jeździć. To trochę poszaleję, ale będzie super. Niebieski, czerwony. Czerwony? Czerwony. Wow! Udało się! No wreszcie. I od nowa sam czerwony. Żółty, czerwony. Żółty, niebieski, żółty, niebieski, czerwony. Juhu! Barbie, gotowa na moje przyjście? Cześć Barbie! No wreszcie jestem! Jejku, nawet nie wiesz, jak długo czekałam, aż wreszcie znowu razem pojeździmy. Nie mogę się już doczekać, nasze wyścigi są zawsze najlepsze pod słońcem. Ale słyszałam, że masz jeszcze jakiegoś gościa specjalnego. To prawda? Chyba go nie znam, co? A, prawda! Zaprosiłam jeszcze Kena. Wiesz, on nie umie jeździć na wrotkach, ale nauczymy go na pewno bez problemu. Chociaż on jest troszkę oporny na naukę, ale myślę, że jak razem mu wytłumaczymy i pokażemy, jak fantastycznie jest móc jeździć, to sam będzie miał na to ochotę i w mig się nauczy. To fantastyczny pomysł. No to kiedy on przyjdzie w ogóle? Wiesz, w sumie ostatnio nie poznałam żadnego interesującego mężczyzny. Mówisz, że ten Ken jest taki fajny?
Ken jest najlepszy pod słońcem. Sama zobaczysz, taki z niego przystojniak, że normalnie szok. Musisz go niedługo poznać. No już nie mogę się doczekać, niech on wreszcie przychodzi. Zobaczysz, jaki jest naprawdę sympatyczny. O, szczęście, że umiem jeździć na wrotkach, bo inaczej trochę bym się bała. To jeszcze tylko szybko poprawa make-upu, moje włosy, czy ja wyglądam na pewno dobrze? O, całe szczęście, że mam moją ulubioną sukienkę. Tak, to mogę się wreszcie spotkać z Kenem. Cześć Barbie. No to, no jak tam? Słyszałem, że przyprowadziłaś swoją koleżankę, co? Będziemy razem jeździć na wrotkach? Och, cześć Ken! Mua! Jak ja Ciebie dawno nie widziałam, jak milutko jest znowu Ciebie spotkać. No, jasne, że tak, pojeździmy trochę na wrotkach, będzie naprawdę mega, sam zobaczysz. I teraz czas, żebyś wreszcie poznał księżniczkę. No chodź, zobaczysz, ona to jest dopiero milutka i świetnie jeździ. Może Cię trochę pouczyć. Księżniczka, mówisz? No, pewnie, że tak, fajnie. No to co, kiedy będziemy wreszcie jeździć? Ja już się nie mogę doczekać, ale może najpierw bym ją poznał, co? No to gdzie ona jest? No, cześć Ken. Jestem księżniczką, koleżanką Barbie i w sumie poznałyśmy się niedawno, pewnie już o mnie trochę słyszałeś. Wiesz, ja o tobie jeszcze niewiele, ale wydaje mi się, że się świetnie dogadamy. Już teraz w sumie cię lubię, nie wiem czemu, zupełnie nie wiem czemu, no przecież jesteś taki ładniutki, o matko. No znaczy tak, tak jest ładniutko i milutko pewnie, no to, no cześć. Cześć, jestem Ken, miło mi cię poznać. Wiesz, masz fantastyczną sukienkę, w ogóle ślicznie dziś wyglądasz. To słyszałem, że potrafisz jeździć na wrotkach. O matko, jaki on jest fantastyczny! Barbie miała rację, taki z niego przystojniak. Chyba się zakochałam. Jakie on ma piękne włosy i ten uśmiech. O, i jego mięśnie, wow! Ten to normalnie wymiata. Jeszcze w życiu nie widziałam tak przystojnego faceta. Barbie, rzeczywiście właśnie poznałam Kena. On jest cudowny. Skąd ty wiedziałaś, żeby on tu przyszedł? I spotkaliśmy się i jestem nim po prostu zachwycona. O, no to super, cieszę się. Ken to mój najlepszy przyjaciel. Naprawdę to twój przyjaciel? No pewnie, że tak, inaczej bym go nie zapraszała na nasze wspólne wrotki. Wiesz, trochę miałam go poduczyć. Ty chciałaś go uczyć na wrotkach? Wiesz, co powiesz Barbie na to, wiesz, wydaje mi się, że mam mały dług wdzięczności u ciebie i w sumie to ty mnie ocaliłaś, to może ja pouczę dzisiaj Kena jeździć na wrotkach, co?
Ty chcesz uczyć Kena? No, nie wiem, wiesz, wy się w sumie nie znacie. Ja go znam bardziej i myślałam, że będzie się lepiej czuł przy mnie. Nie, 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 nic nie szkodzi, ja się nim zajmę. Mogę go pouczyć. Długo już jeżdżę na wrotkach, naprawdę dobrze się na tym znam. Niech się uczy od profesjonalisty, co tam? No dobrze, skoro tak bardzo chcesz uczyć Kena, to proszę, nie przeszkadzam, ja idę pojeździć na torze. Pa!